26 maja to wyjątkowy dzień, święto wszystkich mam. To idealna okazja do podziękowania swojej mamie i sprawienia jej niezapomnianej niespodzianki. Z tej okazji Radomska Grupa Mediowa zorganizowała konkurs pod tytułem Rekordowa Mama, w którym można było zrobić mamie super niespodziankę i wygrać wyjątkowe nagrody. Zasady konkursu były proste. Wystarczyło wysłać zdjęcie swojej mamy i napisać, dlaczego to akurat ona ma otrzymać tytuł rekordowej mamy. Do konkursu zgłoszono 30 mam. Wybór był naprawdę trudny. Rekordową mamą została pani Renata, którą zgłosił zięć pani Renaty, Sebastian.
Akcja Rekordowa Mama. Czas zacząć. Szukamy pani Renaty. Za chwilę wręczymy jej te kwiaty i mnóstwo innych upominków.
Nasza ekipa zaskoczyła panią Renatę w pracy.
Dzień dobry. Czy pani Renata?
Tak.
Czy pani ma cudownego zięcia?
Tak.
No to ten zięć właśnie dla pani z okazji Dnia Matki chciałby wręczyć kwiaty, ale nie tylko, bo również mnóstwo innych voucherów, podarunków. Proszę bardzo, tu jest voucher do Instytutu Kosmetologii, tu jest voucher do restauracji. Te kwiaty są dla pani, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ale spokojnie, to nie wszystko, ten Dzień Matki będzie jeszcze piękniejszy. Mamy torcik. Rekordowa mama, to jest właśnie ta nasza akcja, w której wziął udział pani zięć. No i w związku z tym to pani dzisiaj zostanie obdarowana tymi pięknymi prezentami. Ja wiem, że ręki nie będzie, ale proszę bardzo, tu jeszcze trzeba przytrzymać torcik. A w tą rekordową koszulkę rekordowej mamy, to chyba sami panią za chwilę ubierzemy.
Dziękuję bardzo, matko, nie spodziewałam się naprawdę. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Zięć jest kochany?
Bardzo kochany.
Można byłoby sobie wyobrazić lepszego zięcia?
No nie.
Nie zabrakło łez wzruszenia i sympatycznej atmosfery.
Akcja Rekordowa Mama w Radomiu z Radiem Rekord i Telewizją Dami. No chyba taki Dzień Matki wyjątkowy.
Tak, bardzo wyjątkowy. Dziękuję bardzo.
Aż nie wiadomo, co powiedzieć.
No nie wiadomo, co powiedzieć. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Oni naprawdę panią kochają.
Nie spodziewałam się naprawdę, jeszcze w pracy.
Słuchajcie, pojawiły się łzy, ale to są łzy radości jak najbardziej.
Tak.
Jest pani zaskoczona?
Bardzo jestem zaskoczona.
Jej, aż sam bym panią po prostu ucałował w policzek. <laughs> Piękna akcja i właśnie takie akcje organizujemy z Radiem Rekord i Telewizją Dami.
Na rekordową mamę czekała moc prezentów. Voucher prezentowy na wybrany zabieg w Instytucie Kosmetologii i Laseroterapii na kwotę 300 zł, voucher prezentowy na obiad lub kolację do restauracji La Spezia, piękne kwiaty z kwiaciarni Kwiatowe Zacisze oraz pyszny tort cukierni Pastuszka. Wszystkim mamom w dniu ich święta życzymy wszystkiego, co najlepsze.